jedenastego listopada po godzinie siódmej otrzymaliśmy zgłoszenie o zdarzeniu drogowym w miejscowości Radzików. Ze zgłoszenia wynikało, że samochód ciężarowy uderzył w mur cmentarza i w zgłoszeniu też było zawarte, że mógł się zapalić. Po przyjeździe pierwszych zastępów potwierdziliśmy zgłoszenie, z tym, że nie stwierdziliśmy pożaru samochodu ciężarowego. Samochodem podróżowała jedna osoba, nie wymagała udzielenia pomocy medycznej. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia. Zebraliśmy część ropy z uszkodzonego zbiornika. Na miejscu pracują dwa zastępy P S P Dzierżoniów, zastęp O S P Łagiewniki i O S P Oleszna. Na miejsce wezwano zarządcę drogi oraz przedstawiciela gminy, który będzie zobowiązany do zebrania zanieczyszczonej gleby, a następnie jej utylizacji. Na czas działań na drodze krajowej numer osiem odbywa się wahadłowo. Dalsze czynności w sprawie zdarzenia drogowego prowadzi policja.
Nie wiem, czy wie. Mógł też wiedzieć, że no kurwa, nie wiem, czy wie.